Spełniłam swoje największe marzenie z dzieciństwa.
I wcale nie chodzi o to, że przyjechałam z moją siostrą do Krakowa.
Zjadłam najlepsze pierogi na świecie.
Potem deserek.
A na koniec jeszcze napisałyśmy w hotelu własną piosenkę.
Chociaż to wszystko też prawda.
No ale od początku.
Po przyjeździe do Krakowa i pierwszym dniu pełnym wrażeń przyszedł czas na konkret.
I nie, nie mam tu na myśli croissanta z łososiem.
Po dojechanym śniadanku Esi namówiła mnie na odrobinę sztuki.
Chociaż muszę przyznać, że decyzję o odwiedzeniu muzeum przyspieszył fakt, że we wtorki wstęp był za darmo.
Nie żeby coś, było super.
Ale wiecie, za darmo wszystko lepiej smakuje.
Ale po tej sztuce przyszedł czas na prawdziwą sztukę.
Totalnie nie zdążę wam pokazać całego dnia, a robiłyśmy dużo fajnych rzeczy, więc jak chcecie drugą część vloga z Krakowa, to dajcie znać w komentarzu. A tymczasem wracamy do tej wielkiej sztuki, o której mówiłam.
I wcale nie chodzi o mnie.
Tylko o Shawna Mendesa, do którego piosenek tutaj nieudolnie próbowałam się bujać, bo nie wiem, czy już wspominałam, ale jego koncert to było moje marzenie od jakiegoś 10 roku życia.
Tylko jak ogłaszał ostatni koncert w Polsce, to miałam 13 lat i 100 zł w skarbonce.
Więc na bilet, jak się domyślacie, nie starczyło.
Co innego w tym roku.
Kochani, teraz jak mam dorosłe pieniądze, to jeszcze na czosy i kolkę sobie kupiłyśmy. Czy muszę mówić, że było super? Chyba nie muszę. Ale odcinek z podsumowaniem koncertu niebawem, a w tej części tylko daję znać, że...